W sobotę od godziny dziesiątej rano Chojnów został oblężony przez żołnierzy z grupy rekonstrukcyjnej Festung Breslau z Wrocławia. Wszystko to za sprawą drugiej już edycji imprezy pod tytułem Historyczne Harce organizowane przez Bielskie Stowarzyszenie Promocji Kultury.
W tym roku Historyczne Harce to Powstanie Warszawskie. Celowo przenieśliśmy się na teren Chojnowa, ponieważ jak wiemy, no, po, potrzebowaliśmy terenu miejskiego. Tutaj e, mamy wspaniałe uliczki, zaułki i przede wszystkim e, wspaniałe zabytkowe parki, które fantastycznie e, sprawdziły się w naszej grze.
Uczniowie ze szkół podstawowych oraz gimnazjalnych mogli nauczyć się trochę historii w ten najprzyjemniejszy sposób – przez zabawę.
E, Gra jest przygotowywana i była prowadzona przez Grupę Rekonstrukcji Historycznej Festung Breslau z Wrocławia. Byli to zarówno żołnierze niemieccy, jak i powstańcy. Nasi wszyscy uczestnicy wcielili się w rolę powstańców. Zaczęliśmy o godzinie dziesiątej rano na rynku apelem, podczas którego wszyscy uczestnicy zostali zaprzysiężeni jako żołnierze Armii Krajowej. Złożyli to samo przyrzeczenie, które składali niegdyś właśnie żołnierze A K i dwunastoosobowymi patrolami wyruszyli na grę.
Podczas podróży po Chojnowie młodzi powstańcy mogli dowiedzieć się na przykład, jak opatrywać rany, czy też jak rzucać granatem. Żołnierze z grupy Festung Breslau opowiadali również o wyposażeniu i broniach, jakie były używane na polach walki.
Mamy tutaj przed sobą karabin M G czterdzieści dwa, broń najsłynniejsza drugiej wojny światowej. Szybkostrzelność tego karabinu to jest tysiąc dwieście strzałów na minutę. Po sześciu tysiącach strzałów na minutę takiego ostrego strzelania strzelec wymieniał sobie w tym miejscu, odpinał i musiał wymienić lufę.
Uczniowie mogli dowiedzieć się również, jak ciężkie było życie takiego żołnierza.
Na pewno było ciężko. Jadł to, co, to, co zdobył, bo to już końcówka wojny, te oddziały pod koniec wojny grabiły Warszawę, no to na pewno im tam za wesoło nie było, ale oni znani byli z tego właśnie z brutalności. Mordowali, gwałcili, napadali i to były no, naprawdę bardzo, bardzo niebezpieczne oddziały. Nawet Niemcy ich się pozbyli i wysłali ich na, na Węgry.
Bardzo ważnym elementem wojny i powstania były pojazdy.
Samochód Kübelwagen, używany przez wojska niemieckie od czterdziestego roku, chociaż już eksperymentalnie występował w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i parę sztuk podobno gdzieś tam brało udział podczas, podczas ataku na Polskę. Samochód produkowany do czterdziestego piątego roku na pod, podwozie Garbusa, Volkswagena Garbusa, tak, czyli silnik chłodzony powietrzem. Bardzo sprawna maszyna, jeżeli chodzi o, o Przejazd w terenie, natomiast no, jej mankamentem jedynym było to, że miała napęd tylko na, na tylnią oś i, i w tym momencie no, nie był to samochód już typowo stricte terenowy, tak jak na przykład Jeep Willys.
A czym poruszali się powstańcy podczas...
Powstania? Także były zdobyte takie trzy sztuki. Jest jedno nawet piękne zdjęcie, gdzie wiozą parę młodą do ślubu właśnie takim Kubelwagenem. Powstańcy jeszcze mieli parę sztuk samochodów D K W. Do tego jeszcze dochodziły samochody Chevrolet, które były to pojazdy pozostawione w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i przyjęte przez armię niemiecką, jak i cały sprzęt, który występował w armii niemieckiej, czyli także i motocykle, i nawet rowery.
Całe mnóstwo atrakcji, dużo głośnych wystrzałów i bardzo ciekawa akcja. To wszystko, co podobało się wszystkim uczestnikom tej gry terenowej. Co wam się dzisiaj najbardziej podobało?
Mm, jak chodziliśmy... Jak chodziliśmy.
A podobały wam się te wszystkie wystrzały z tych broni?
Bardzo.
A, a jakieś może zadanie wam tak szczególnie w, zapadło w pamięć? Może, może ten przejazd ciężarówką, czy, czy strzelanie z tych karabinów?
Strzelanie z karabinów.
Mi się najbardziej podobało, jak rzucaliśmy granatami, albo jechaliśmy samochodem.